W cyklu parominutowy film z klimatu jazdy przez różne miasta Kanady i Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj parominutowy film z przejazdu przez Las Vegas w Nevadzie. Vegas. Tak jest. Dzisiaj mamy 5 stycznia 2017. Wracam z Kalifornii, załadowane mam całą naczepę pomarańczy i akurat trafiło mi się, co od dawna mi się nie trafiło, przejechać przez Las Vegas w nocy. Jadę lewym pasem, dlatego że wgramoliłem się na pasy ekspresowe, bo przejadę przez Las Vegas, nie będę stawał. Czasami mi się zdarza stanąć w Las Vegas, jak mam czas, nawet wykręcić tutaj pauzę. Jest taki fajny truck stop, który jest bardzo blisko stripu. Tak, truck stop się nazywa Wild Wild West. Trzeba zjechać chyba na Sunset Boulevard, już nie pamiętam. I dosłownie 5 minut piechotką i jest się na stripie. Strip to miejsce, gdzie są wszystkie kasyna. Autostrada I-15, którą teraz jedziemy na północ, przechodzi obok stripu. No, strip mamy po prawej stronie. To jest po nowym roku. Sezon turystyczny raczej teraz nie jest, no nie jest turystycznie, chociaż Las Vegas zawsze jest dużo turystów, no ale teraz jest taki okres mniej zajęty, można tak powiedzieć. Jest stosunkowo zimno, jak na Nevadę i jak na Las Vegas, bo tylko 15 stopni. I to jest w sumie najlepsze miesiące, żeby sobie przyjechać do Las Vegas i nie zdychać, bo latem tutaj są upały 40-50 stopni. Trzeba przyznać, że sucho, ale cały czas piekielnie gorąco. Że fajnie się przez Las Vegas przejeżdża. 105 na godzinę na odcięciu. I jest takie powiedzenie: What happens in Vegas stays in Vegas, czyli to, co się zdarzy w Las Vegas, zostaje w Las Vegas. Jeżeli ktoś przyjeżdża do Las Vegas po raz pierwszy raz w jego życiu, polecam odczekać i przyjechać, zobaczyć to miasto z daleka albo po raz pierwszy w nocy, albo późnym, no wieczorem, żeby było ciemno, tak? Bo robi to wrażenie. Tak sobie sunę na tempomacie przez to miasto.
Aj, wiąże mnie z tym miastem wiele wspomnień. Kilka razy tutaj byłem, jeżeli nie kilkanaście. Kilka ważniejszych razy w moim życiu. Gdy wjechałem w wycieczkę dookoła Stanów za pierwsze zarobione pieniądze, kupiłem stary samochód i wyjechałem podbijać Amerykę. Właśnie to miasto było takim punktem docelowym. Las Vegas. A później parę razy też tu byłem, ale nie będę wam o wszystkim <laughs> opowiadał. Jedziemy. Tutaj jest 8:30. Według czasu Montrealu jest 23:30, ale tutaj, nie, teraz jest 2 godziny różnicy, przepraszam, 9:30. Fajnie by było przejechać przez ten strip cały, ale trakiem nie można niestety. Kiedyś jak mi się uda, wezmę rower ze sobą, jak będę wiedział, że będę miał pauzę w Las Vegas, i przejadę się rowerem. Teraz już będziemy się stopniowo oddalać od stripu. Linie ekspresowe się kończą. I tym samym zakończę przejazd przez Las Vegas. Bardzo szybko trwa przejazd, jeżeli nie ma korków. I tutaj w miarę rzadko się korkuje, chociaż muszę przyznać, że dawno, dawno, dawno temu sobie nie przejeżdżałem w godzinie szczytu, także nie mogę na 100% powiedzieć, ale z tego co pamiętam, minimalnie się korkowało i w miarę to zawsze jakoś szło. <laughs> Także taki to był typ klimatu jazdy. 5 stycznia 2017. Pozdrawiam z Las Vegas w Nevadzie i dziękuję wszystkim za uwagę.